I teraz no, za duży cukier we krwi jest toksyczny, uszkadza naczynia, powodując powikłania. Dam taki obrazowy przykład. Jak jeździłem w pogotowiu zaraz po studiach, to częste, najbardziej spektakularne wezwania były do nieprzytomnych pacjentów. I jednym z powodów nieprzytomności było na przykład wstrzyknięcie sobie za dużej ilości insuliny. To byli najczęściej pacjenci z wieloletnią cukrzycą na insulinoterapii i z jakiegoś powodu wstrzyknęli sobie przed posiłkiem insulinę i nie zjedli, nie zdążyli, zapomnieli, bo często to były osoby z demencją i po prostu wpadli w głęboką hipoglikemię. I my dojeżdżaliśmy do pacjenta, jak zdążyliśmy, to jeszcze pacjent wracał do żywych, po prostu mózg jeszcze funkcjonował i wstrzykiwaliśmy mu do żyły glukozę, czystą glukozę 40%, i ona jak pękła ampułka, bo zdarzało się tak, to ta była lekka, czy zlepiała po prostu rękawice. I teraz coś takiego, jeżeli mamy za dużo węglowodanów i za dużo cukru we krwi, no to <clears throat> mamy lepką substancję, która niszczy naczynia i niszczy narządy, które są unaczyniane przez te naczynia. I dążąc do odpowiedzi na twoje pytanie.